Hej, to ja Maki i ten filmik, który prowadzę, jest poświęcony rocznicy istnienia naszego konta ZwariowaneLPS. To znaczy, założyliśmy je trochę wcześniej, ale rocznicę będziemy obchodzić 27 czerwca, czyli dziś. Aha, przez rok istnienia konta dodaliśmy 20 filmików, mamy 16 widzów i wielu znajomych. Obiecuję, że w najbliższym czasie będę dodawała dużo teledysków LPS, bo to lubię robić najbardziej. No, seriali też lubię nakręcać, ale robię je nudne. Także będzie dużo tych muzycznych filmików. Tylko dodawajcie w komentarzach jakieś piosenki, bo nie mam pomysłów. Okej, to by było na tyle i teraz ciąg dalszy. Aha, jeszcze jedno. A wczoraj mieliśmy mega imprezę rocznicową. Dodam, no, znaczy pokażę wam filmiki z wczoraj.